Indyk. I dlaczego indyk, Michel? Zaraz tego powiem, ale najważniejsze jest, jak będzie robiony ten indyk. Curry. Podróżujemy do Indii i mamy oczywiście pierś indyka, rodzynki, ryż basmati, jabłka, cebula, czosnek, śmietana, mleko kokosowe, olej, płatki migdałowe, curry, kolendra i pieprz cayenne. Pogadajmy trochę o indyka. Dlaczego tak mało przygotujemy w domu? Dlaczego? Za duży? Droższej, skomplikowany, suchy, kiedy smażymy. Różne powodów, a dzisiaj udowodnimy, że można na co dzień zamiast skórę. Dobrze, ale przestań gadać, Michel. Ryż basmati mówiłeś. Co to jest? To jest taki ryż, proszę zobaczyć, takie cienki. On się gotuje trochę inaczej niż nasz ryż zwykły, który mamy. Płukamy go, żeby był czysty. To trwa sekundeczka, przestań się chwalić, Michel. To nic wyjątkowo. I co, gotujemy go? Na jedna szklanka, jak mam dzisiaj ryżu, półtora szklanka woda. Jedno. Mamy. Woda, sól, ryż. I gotujemy. I mamy indyk. I na pewno zgadzam się, to jest duży. Ale nie gotujemy tylko dla siebie. I teraz co? Włożymy go całe do patelni. Na nasze indyk curry. Będę robił takie, takie skalopki. Dwa, trzy, cztery. I oczywiście nie robię schabowy, nie chcę tuczyć ich za, za mocno. Tylko że robiąc tak, możemy złamać trochę te, żeby nie się skróciła za mocno na patelni. Widzieliście często, kiedy wrzucimy pierś kurczaka, pierś indyka na patelni, mamy takie na patelni i kończy tak. Przyprawimy go, tylko sól i pieprz. Po prostu jak zwykle. Dobra, smażymy na raz, dwa. Przygotuję jedna rzecz. Ścierka, żeby co? Zabrać ten cały tłuszcz, dlatego że nasze sos curry, który będzie zrobiony z mlekiem kokosowym, nie można mieć takie oczki, takie różne rzeczy. Jeżeli powiem, że jak dla mnie wystarczy, Michel, surowy. Jeszcze jest lekkie różowe, ale pamiętajmy, że wrócimy do sosu. Pierwszej, drugiej kurczaczek, indyczek, nie kurczaczek. I proszę zobaczyć na ścierka, cały tłuszcz. Tego nie chcę. Teraz bardzo aktywny Michel, cebula i jabłka i zawsze kroimy. A dzisiaj zapomniałem noża. Nie, nie zapomniałem noża, ale chcę, żeby był cieniutko, cieniutko, cieniutko. Ja uważam, żeby nie płakać. A! Żartowałem. Jabłko.
O, o, o. Ryż koniec. Nie musi być kompletnie zimno. Ważne, żeby spadła temperatura, żeby przestać gotować. Jabłka, czosnek, malutki płatki. Wiecie co? Żeby robić mój sos, mam za dużo tłuszczu tutaj. Dużo, dużo tłuszcz i nie ksy. Zbieram troszeczkę. I najpierw migdały. Chciałbym, żeby brały trochę odrobinka koloru. Nie za dużo, ale odrobinka. Ale rodzynki Michel nie zamoczyły, żeby... Nie. I tak, że będą w sosie. Jabłka i cebula. A to fajnie, że jabłka i cebula będą puścili trochę wodę i powoduje, że nasze migdały nie będą za mocno smażone. Curry, ale kolendra i pieprz cayenne. Ale niesamowite, niesamowite. Słodki od jabłka, curry, migdały, rodzynki. Naprawdę, to tak pachnie. Czosnek w płatki. Czasami dajesz go na początek, czasami na końcu. To, to nigdy nie wiadomo z tobą. Powiem prawda, powinno być może wrzucony razem z cebulą i jabłką, ale byłem zajęty, pogadałem z wami. Czas na mleko kokosowe. Mamy to? I teraz nie mocny ogień, chcemy teraz tylko mieszać te smaki. Ostatnia rzecz i robimy dwie rzeczy na raz. Grzejemy ryż, indyk wróci na patelni. Czas na koniec gadania Michel i na coś konkretnego. Podanie. Fajny. Pam, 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 pam. Odrobinka, nie za dużo. Nie będzie za kwaśny, nie ma być kwaśny. Miałem śmietanę, której w końcu nie używałem, widzieliście? I dlaczego miałem tą śmietaną? Bałem się, że na mój sos może być trochę za rzadki, a śmietana by mi pomagał, ale wcale niepotrzebny. To nic, do lodówki. No jak? Podoba was? Fajny? I co, spróbujemy? Różowy, piękny. I czy nie warto gotować indyka zamiast skóry? Tak, soczysty i miękki, smak jest gwarantowany. Receptura na stronie internetowej Doradca Smaku. Smacznego i do zobaczenia.